Starszy kapitan Jarosław Wasylik, naczelnik Wydziału Operacyjnego Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu. Ćwiczenia dla druhów z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Scenariusz ćwiczeń podobny jak w zeszłym roku, niemniej jednak my mamy 22 jednostki w KSRG, a zatem ćwiczymy po 12, po 11. W tamtym roku ćwiczyło 11, w tym roku kolejne 11. Zgodnie z tym scenariuszem zderzenie autobusu z samochodem osobowym, duża ilość poszkodowanych. Gdzieś tam scenariusz przewiduje, że ma to zdarzenie miejsce w głębi powiatu, gdzie zespoły pogotowia mogą przyjechać sporo dłużej po naszych zastępach ochotniczych straży, a zatem te 10-15 minut działań jest kluczowe i te 10-15 minut działań musi prawidłowo przeprowadzić Ochotnicza Straż Pożarna siłami krajowego systemu. I właśnie taki scenariusz ćwiczymy. Jest tutaj takie założenie, jest mnóstwo błędów, no ale to tylko nas uświadcza w przekonaniu, że te ćwiczenia są potrzebne i po raz kolejny je ćwiczymy i myślę, że nie zawahamy się <laughs> ćwiczyć tego znowu w przyszłym roku, tak aby jednak wałkować to założenie tak długo, aż strażacy, ochotnicy będą znać dokładnie to, co powinni w przypadku takiego zdarzenia wykonywać, ponieważ no co, ochotnicy to przede wszystkim wolontariusze, strażacy, którzy na co dzień zajmują się zupełnie czym innym, pracują gdzieś tam w swoich miejscach i najczęściej im się straż pożarna kojarzy z pożarami, a to jest naprawdę bardzo skomplikowane zdarzenie, które musi łączyć ze sobą kilka służb ratowniczych i tutaj nie ma miejsca na chaos, nie ma miejsca na przypadkowość. Dokładnie po to, bo kursy kursami, kursy to nawalone mnóstwo teorii na zajęciach teoretycznych, a tutaj no rzeczywiście jest plakietka na człowieku, na poszkodowanym, na plakietce pisze na przykład złamanie otwarte przedniej goleni, czy jakieś tam inne rany, czy rana czołowa, podane jest tętno, podane są parametry życiowe poszkodowanego i według tych informacji ochotnik musi wdrożyć pierwszą pomoc, musi wybrać spośród kilkunastu poszkodowanych, kim najpierw się zająć, kto może poczekać. Razem z zespołem pogotowia tutaj wykonywany jest triaż, segregacja poszkodowanych na pomoc natychmiastową, pilną, odroczoną i to wszystko musi tutaj się zazębiać. No wiadomo, w pierwszych chwilach tych działań, kiedy przyjeżdża nam w autobusie, oczekuje 20, 20 kilka osób oczekuje na pomoc, no to jest rzeczywiście mnóstwo jest chaosu i zamieszania i to musimy przećwiczyć. No na gorąco, cóż mogę powiedzieć, no błędów jest mnóstwo. Wydaje mi się, że błędów jest więcej niż w zeszłym roku, ale to dlatego, że zresztą można spojrzeć po samochodach, które przyjechały dzisiaj na miejsce, są to przede wszystkim zastępy gaśnicze, zastępy z miejscowości, które do tej pory gasiły przeważnie pożary. Nie ma spośród 12 jednostek, które tutaj przyjechały, tylko dwa zastępy mają na pokładzie samochodu sprzęt hydrauliczny, czyli są na co dzień dysponowane do takich zdarzeń drogowych, także to dla nich jest w pewnym stopniu nowość i od razu są rzuceni na bardzo głęboką wodę, bo można by tutaj sobie z nimi najpierw przećwiczyć pojedynczy wypadek, na przykład samochód Zdarzenie komunikacyjne z jednym autem, z trzema osobami poszkodowanymi, tymczasem oni od razu przyjechali na głęboką wodę, mają 20 kilka osób poszkodowanych na miejscu, rozkładamy szpital polowy, ląduje śmigłowiec, to wszystko trzeba zapiąć w jakieś odpowiednie ramy, przydzielić zadania poszczególnym zastępom tak, żeby nikt nie stał, a żeby znowu tam gdzieś w autobusie ktoś nie czekał na pomoc. No, oceniam na pewno pozytywnie, o tyle pozytywnie przede wszystkim oceniam te ćwiczenia, że one się odbyły, że to rzuci pewne światło druhom na działania właśnie w przypadku takich zdarzeń masowych. Myślę, że w przypadku prawdziwego zdarzenia byśmy jak najwięcej chcielibyśmy odciążyć ochotników i oni by spełniali dużo mniejsze funkcje, zajmowali się prawdopodobnie dużo mniej poszkodowanymi osobami, bo prawdopodobnie do mnie szybciej na miejsce pojawiłyby się służby pogotowia ratunkowego czy Państwowej Straży Pożarnej, a tutaj no, naprawdę mają za zadanie udzielić pomocy bardzo ciężkim przypadkom. Na co dzień to rzeczywiście nie ma miejsca, no chyba że rzeczywiście jest bardzo duży deficyt sił i środków i na miejsce przybywają siły, ale ciągle tych osób jest na tyle dużo, że strażakom, tym druhom ochotnikom przychodzi ratować i udzielać pomocy naprawdę ciężko poszkodowanym osobom.
Panowie, za dużo tam osób ochotników, tu tylko parę osób poszkodowanych. Jeszcze jeden zespół tam deska, wyciągamy. Rososzyta da deskę. Rososzyta, dajcie deskę. Deskę.